Ja. Pom. Ja nie zerkam na ciebie uśmiechnięty z plakatów. Zawsze chciałem tak zacząć na tracku, bo nie ma rapu bez follow-upów. Ale patrz, kto zerka na ciebie z plakatów. Zapamiętaj kandydatów, zapamiętaj, kto w twarz napluł. A co tu się stało, Andrzej? Nie wiem. Przymusowe 2, 4, 7, czas polubić siebie. Dla walczących na pierwszym froncie szapoklaki z głów. Dla walczących o wybory teraz brak słów. Znów, znowu. Lubię czasem zostać w domu, a tym bardziej jak jest prawdziwy powód. Konkret, niektórzy na wojnie, niektórzy marudzą ciągle, ale jak możesz, to rób swoje dobrze, dobrze, dobro. Rób je jak najlepiej, czas podliczyć efekt ponad bańka na ściepie, świt żywych raperów z sentymentu, nie jedna łezka. Cel, Chiny, następna gastro, wycieczka, oby nie, bo tu i teraz jest źle, a w TV bzdury jak wiadomości TVP, nie toperz z Wuhanu, myszojeleń z Wietnamu, a do tego śmiech przez łzy, wyborcza racja stanu. Yes.